Park Jurajski z 1993 roku zmienił kino na zawsze. Dinozaury pojawiają się rzadko, ale gdy już są na ekranie, kradną całą uwagę. Spielberg celowo dawkował napięcie jak w horrorze. Ryk tyranozaura to miks słonia, lwa i żółwia. Animatronik ważył kilka ton i psuł się przez deszcz. Jeśli lubisz takie smaczki, zostaw lajka i napisz w komentarzu, czy Rex czy Velo. Tylko około 6 minut filmu to efekt zielonego tła. Reszta to animatronika. Dlatego dinozaury nadal wyglądają lepiej niż w wielu nowych filmach. Raptory są tu znacznie większe niż w rzeczywistości. Spielberg inspirował się innym gatunkiem, a ich inteligencja miała budzić czysty strach. Dennis Nedry nie zginął przypadkowo. Jego śmierć symbolizuje chciwość. Trucizna Dilofozaura została całkowicie wymyślona na potrzeby filmu. Ostatnia walka T-Rexa i napis When Dinosaurs Ruled the Earth to hołd dla kina lat 50. Film udowodnił, że praktyczne efekty są nieśmiertelne.